Już w poprzednich programach informowaliśmy Państwa o tym, że Spółdzielnia Mieszkaniowa Lokatorsko-Własnościowa Zjednoczenie podjęła budowę następnego segmentu bloku mieszkalnego. Już wkrótce zostaną oddane do użytku pierwsze mieszkania.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Lokatorsko-Własnościowa Zjednoczenie przygotowuje do odbioru końcowego pierwszą klatkę schodową budynku mieszkalnego zlokalizowanego przy ulicy Garbarskiej. Odbiorem końcowym zostanie objętych dwanaście mieszkań jedno- i dwupokojowych. Mieszkania w całości były finansowane ze środków własnych przyszłych lokatorów. Przybliżony koszt budowy jednego metra kwadratowego powierzchni użytkowej wyniesie około tysiąc pięćset pięćdziesiąt złotych. Cykl realizacji inwestycji trwał osiem miesięcy, to jest od miesiąca maja do grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Docelowo do końca kwietnia dwutysięcznego roku zostaną oddane do użytku kolejne dwadzieścia trzy lokale mieszkalne, jeden lokal użytkowy oraz siedem garaży. Jako ciekawostkę trzeba podać, że lokale mieszkalne były wykonywane pod indywidualne potrzeby lokatora, to znaczy, że dowolnie było można usytuować ścianki działowe, podejścia kanalizacyjne i wodne.